Cześć, tu Smart Hands.
Ding dong, ding dong. Cześć.
Cześć. Chodźcie, śmiało.
Dzieci, zsiadajcie z tego wózka. No hop hop, inne dzieci tańczą jazz dance'a, zobaczcie. No, pędźcie, pędźcie. No, przynieśliśmy trochę smakołyków na wózku.
O, super, postawię.
O, cześć chłopaki.
No siema.
Dawno się nie widzieliśmy.
No, bardzo dawno.
No dobra, a kiedy przyjdzie Bonit?
Cutie, Major dzwoniła do mnie, powiedziała, że będzie z Bonitem jakoś o 16:08. Teraz jest 16:02. Ding dong. Tk. Cześć, cześć. Oj, Bonitku, już szalejesz? Ui! Tu, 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 tu. Chodź, Major. Okej. Idę zrobić kawę. Cześć, chłopacy. Chłopacy. Chłopacy.
Cześć.
Gdzie mogę usiąść?
Może na tym krześle.
Okej. U, ile tu słodyczy.
No dzieci, śpiewajcie 100 lat, bo Bonit już idzie.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. A kto? Bonit! Woo!
Dzięks, dzięks.
Prezenty zaraz dostoi.
Dzięks.
Cześć!
Hej, jak ty tam? Oli albo Daisy, daj ten prezent ode mnie dla Bonita.
Dobra. Trzymaj, Bonit, rozpakuj pierwszy. To od babci.
Uuu, co tu jest? Di, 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 u. To słoń.
Słoń. Wow.
Odkładaj tutaj na boczek, Bonitku, a papieżysko to Major zabierze.
Ui. Teraz mój.
Co tu jest? Wow. Wow. Co to jest?
To piesek. Wow. Teraz to moje.
Wow, czy to tęczusiowa butelka?
Teraz ten, teraz ten.
Ok. Czy to jest słodki króliś? Subcio. Teraz ode mnie. To jakiś brelocek czy coś? Wow, to brelocek z DJ-ami.
Teraz ten, teraz ten.
Czy to są oksy? Super! Dzięks!
A gdzie mam to wyrzucić?
Najlepiej gdzieś za okno, złotko.
Ach.
Już. I jeszcze ta taśma z moich włosów. Świetnie.
To co teraz robimy?
Nie wiem, możemy potańczyć.
Tak!
Dzieci, może chcecie pójść do trawkowej strefy czy coś?
Tak, tak!
No to ubierajcie się i chodźcie.
Tu, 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 kładzik znowu G. No elo, ziomki. Ja pierwsza!
Och, mamo, mamo. No chodźmy, chodźmy. No i wiesz, ja tak gadam, gadam, a on nie chce.
Nigdy na nas nie zaczekają. Oło.
Jej!
O, tu jest jakaś wolna kanapa. Chodźmy. Oła.
To my będziemy sobie gadali, a dzieci będą się bawiły.
Ale ładnie się bawią, nie Virtuelciu?
Tak. Może się pobawimy w ciuciu babkę?
Tak, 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 tak,
To znaczy w Baba Jaga patrzy.
Okej.
No to ty jesteś, Bonit.
Okej. To wy idziecie na tamten koniec, a ja idę tu.
Juhu!
Okej.
Jeszcze dokładam radio.
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Okej, to zaczynamy. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. I idziesz na koniec, kociunia. O.
Do grupy sielanka. Dzidzia sama, chyba loda trzeba po obiedzie zjeść.
Idziesz na koniec, Diwa.
Zjesz loda po obiadku?
Dobra. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Mam cię, Bonit! Ha! No dobra, to idźcie na koniec. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Fox, ruszyłaś się. O.
Raz, dwa, trzy, mam cię! <laughs>
Że tym dzieciom się to nie nudzi? No nie?
Rzeczywistość.
Dzieciaki, ja wam pokażę, jak się w to gra.
Okej.
No dobra, zacznijmy zabawę w BMW Snow MG. No dobra, kiedy zrobię tak, to znaczy, że jestem kibelkiem. Kiedy zrobię tak, to znaczy, że jestem przewróconą piramidą. Kiedy zrobię tak, to znaczy, że jestem drzewem po wichury. A kiedy zrobię tak, to znaczy, że jestem bongosem. Zrozumiano?
Nie. Nie.
No trudno tam. Zaczynamy. Raz, dwa, raz, dwa, ułożyć się. Pierwsza rzecz. Co to jest?
Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
No co?
Drzewo!
Tak. A to?
Piramida.
Tak, dobrze. A to?
To bongos!
Tak! Najlepsi jesteście w tą grę, aj! Co? No dobra, wersja utrudniona. Czym jestem teraz?
Bongosem.
Tak! No dobra, a teraz?
Piramidą.
Tak! Okej, a teraz?
Drzewem.
Tak! Brawo! No to pa!
Pa!
Już nagrane?
Elo.